Zainwestuj w akcje spółki Do Rzeczy S A.
Młodzi ludzie szukają różnych informacji w różnych miejscach i wszędzie tam, gdzie będą oni, tam będziemy i my. Tygodnik i portal Do Rzeczy.
Zainwestuj w akcje spółki Do Rzeczy S A.
Wszystko wskazuje na to, że negocjacje amerykańsko-rosyjsko-ukraińskie, no bo chyba w takim trzeba na to popatrzeć z takiej perspektywy, albo utknęły w martwym punkcie, albo wręcz no, w ogóle się zatrzymały i być może okaże się, że zamiast pokoju, albo przynajmniej zawieszenia, długiego zawieszenia broni, będziemy mieli do czynienia z kontynuacją wojny. Trzeba sobie zadać w związku z tym pytanie na obecnym etapie, bo oczywiście bardzo trudno przewidywać, co się dalej wydarzy, no, kto z jakiej pozycji tutaj występuje i czego do tej pory mogliśmy się nauczyć, biorąc pod uwagę tych pierwszych sto dni, no bo tyle czasu trwa urzędowanie Donalda Trumpa jako prezydenta, czego mogliśmy się nauczyć a propos tych negocjacji i tego stanu wojennego. Rzecz pierwsza, która moim zdaniem nie ulega wątpliwości, to jest to, że potwierdzają się opinie tych wszystkich, takich jak ja, którzy mówili, że mamy do czynienia z tak zwaną proxy war, wojną zastępczą. Wojna zastępcza polega na tym, że dwie główne siły nie toczą jej bezpośrednio ze sobą, tylko toczą jej, ją za pośrednictwem innych państw, innych narodów. No, takimi wojnami często, takie wojny często miały miejsce w okresie zimnej wojny, tylko że one głównie odbywały się albo w Afryce, albo na Bliskim Wschodzie, albo w Azji, gdzie różne siły, w tym przypadku Związek Sowiecki ze Stanami Zjednoczonymi, toczyły tę wojnę, ale toczyły nie bezpośrednio ze sobą, tylko właśnie na terenie tych innych państw, jak Wietnam, czy Korea, czy, czy w Afryce Angola i tak dalej, i tak dalej. Otóż wszystko wskazuje na to, że dokładnie z tym mamy do czynienia na Ukrainie i opieram tę, to stwierdzenie po pierwsze na wyraźnym, jednoznacznym stwierdzeniu Marco Rubio, sekretarza stanu, który dokładnie o tym powiedział, czyli o tym, że jest to proxy war, na wielu wypowiedziach Donalda Trumpa, prezydenta Stanów Zjednoczonych, który też powiedział o tym, że tym, co sprawiło, czy tym, co doprowadziło do wojny, było, była obietnica rozszerzenia NATO o Ukrainę i że wielokrotnie powiedział, że to było elementem kluczowym, ale także na tak zwanych elementach planu pokojowego, które przedostały się do mediów, z których to wynika, że Stany Zjednoczone, negocjując z Rosją, zaproponowały po pierwsze legalizację zajęcia Krymu przez Rosjan w dwa tysiące czternastym roku, a następnie de facto zatrzymanie około dwudziestu procent terenów Ukrainy zajętych przez Rosjan od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Łącznie oczywiście chodzi o te dwadzieścia procent, łącznie z Krymem i ze wszystkim. Otóż No bardzo trudno sobie wyobrazić, że jeśli mówilibyśmy o państwie, które nie jest bezpośrednio uczestnikiem tej wojny, czy stroną tej wojny, żeby tego typu propozycje mogło, mogło zgłaszać. Więc pierwsza rzecz, i to jest pierwszy wniosek, który można wyciągnąć, mamy do czynienia faktycznie z proxy war, z wojną zastępczą prowadzoną od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a praktycznie od roku dwa tysiące czternastego z udziałem Stanów Zjednoczonych. Drugie, drugie pytanie oczywiście, kto na obecnym etapie wygrywa, a kto tę wojnę przegrywa. No, żeby to, na to pytanie odpowiedzieć, trzeba popatrzeć, jakie były oczekiwania ze strony zachodniej, yy, które były głośno przedstawiane, które były głośno eksplikowane yy, od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i porównać to z sytuacją dzisiejszą, z tym, co znalazło się w tych punktach pokojowych przedstawionych przez administrację Donalda Trumpa. Otóż ja tutaj cofnąłem się do wypowiedzi z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego prezydenta Andrzeja Dudy, który to prezydent Andrzej Duda ogłosił, że Krym dla Ukrainy ma takie znaczenie, jakie dla Polski ma Gdańsk i Lublin i że w związku z tym nie można sobie wyobrazić, że kiedykolwiek Krym miałby zostać przez Ukrainę utracony, a każdy, kto w ogóle zgłasza tego typu sugestie, je de facto popełnia zbrodnię. Bardzo podobnym, bardzo podobnym tonie wypowiadał się prezydent Andrzej Duda już w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, czyli dwa lata później, kiedy powiedział o tym, że jakiekolwiek mówienie o stratach terytorialnych Ukrainy to jest forma działalności wręcz zbrodniczej. No, bardzo ostre, bardzo mocne słowa. Przy czym prezydent Andrzej Duda nie był sam, on wypowiadał tak naprawdę się w imieniu wielu innych myślących podobnie i można by powiedzieć, że reprezentował ogół albo większość polskich głosów, polskich komentatorów i ekspertów, którzy tak tę sprawę przedstawiali. No i pojawia się w związku z tym bardzo proste pytanie, jak tego typu deklaracje mają się do faktu, mają się do faktu, że Donald Trump ogłosił, i to wynika z tych ujawnionych przez media informacji, że gotów jest zalegalizować zajęcie Krymu przez Rosję. No, oznaczałoby to, że zdaniem polskich tych komentatorów, którzy przyjęli na poważnie opinię Andrzeja Dudy, trzeba by było uznać, że Donald Trump dokonuje zbrodni, zdrady, że popełnia wręcz, przyprowadzi wręcz działalność zbrodniczą. No oczywiście nie, nie chodzi o to, żeby łapać kogoś za słowa, ale te, te cytaty z prezydenta Dudy, te słowa innych wielu polskich komentatorów pokazują kompletne oderwanie od rzeczywistości. One są skrajnie niebezpieczne, bo jeśli mamy polityków, na, na czele państwa stoją politycy, którzy składają tego typu deklaracje i mówią o rzeczy, które, które i tak można ich było przewidzieć, że pewnie się wyda- wydarzą, albo się wydarzą od razu, albo wydarzą się w niedalekiej przyszłości, jako rzeczy całkowicie niemożliwej, nie do zaakceptowania, nie dającej się w żaden sposób przyjąć, to znaczy, że mamy do czynienia z ludźmi, którzy są od rzeczywistości całkowicie oderwani. A wracając do pytania, które zadałem, jeśli przyjąć za miarę oczekiwań Zachodu to, co mówił prezydent Andrzej Duda, to łatwo zauważyć, że z tej perspektywy Rosja, możemy powiedzieć, osiąga znaczące sukcesy, ponieważ udało jej się doprowadzić do sytuacji, kiedy amerykański partner przystaje na dużą część postulatów, nie wiemy jeszcze oczywiście na jak dużą i ostatecznie jak, jak to będzie wyglądało, które Rosjanie od początku podnosili. No, kto tę wojnę przegrywa? W pierwszej kolejności wydaje mi się, że niestety możemy mówić o przegranej Ukrainy. Dlaczego? Dlatego, ponieważ on, Ukraina przystępowała do wojny jako państwo, mając za sobą wsparcie tak zwanego całego Zachodu, czyli państw europejskich i Stanów Zjednoczonych, z przekonaniem, że po pierwsze uda jej się obronić przed tym, co teraz obserwujemy, czyli zastępowaniem czy zdobywaniem kolejnych terytoriów, że uda im się odbić te tereny, które Rosjanie pierwotnie zajęli, a na pewno, a, a nawet zdobyć Krym. No, przypomnę wypowiedzi, wiele wypowiedzi pana generała Bena Hodgesa, byłego dowodzącego wojsk amerykańskich, który mówił o tym, że zdobycie Krymu jest w zasięgu ręki. No i przypomnę też to, co mówił prezydent Andrzej Duda. Nic nie wskazuje na to, żeby te cele militarne, które Ukraina sobie postawiła, były do zrealizowania. Co więcej, nie widzę żadnej możliwości, żeby przy pomocy obecnych sił, którymi Ukraina dysponuje i tych sił, którymi może dysponować, nawet jeśli ponownie odzyska albo nawet ponownie zdobędzie to poparcie amerykańskie, które zostało chwilowo zastopowane, żeby te cele mogła zrealizować. Co gorsza, wszystko wskazuje na to, że biorąc pod uwagę ogromne straty ludzkie i masową ucieczkę z Ukrainy, kłopoty demograficzne, kłopoty związane ze wszystkim tym, co przynosi ze sobą wojna, Ukraina mogła się z tego w dającej się przewidzieć przyszłości podnieść. W jej interesie, jeśli coś leży, leży propozycja moim zdaniem, którą prezentował pan Arestowicz, czyli to jest propozycja jednak do, do osiągnięcia porozumienia nawet kosztem utraty jakiejś części terytorium. To jest zresztą prosta rzecz. Terytorium można tracić i ludzi nigdy się już nie odzyska. Więc rozsądny polityk, czyli polityk, który kieruje się dobrem swojego państwa, swojego narodu, jest gotów czasem poświęcać różne rzeczy, czasem przyjmować niewygodne porozumienia, jeśli może ocalić czy ocalić większe dobro. No ale nic nie wskazuje na to, żeby pan Zełenski był, myślał w tych kategoriach, wręcz przeciwnie, wszystkie wypowiedzi jego i jego doradców wskazują na to, że są święcie przekonani, że kluczem do sukcesu jest dostanie kolejnych porcji broni z Zachodu, bo to przedłuża wojnę, a oni jak będą mieli tę broń, to w jakiś sposób, nie bardzo wiadomo, nie wiadomo jaki, no zmobilizują tych, którzy się obecnie ukrywają, uciekają i będą w stanie walczyć w sposób bardziej skuteczny. W tym utwierdzają oczywiście różni eksperci amerykańscy, jak właśnie generał Hodges, którzy opowiadają o tym, że tak naprawdę pozycja militarna czy pozycja wojskowa Ukrainy jest tak naprawdę całkiem dobra i niewiele brakuje, że zaraz zaczną odnosić sukcesy. To jest dokładnie ta sama opowieść, którą można było usłyszeć znacznie wcześniej. No więc w związku z tym pozostajemy w takiej sytuacji, jaką tutaj opisałem. Najciekawszym, najsmutniejszym w zasadzie, najsmutniejszą rzeczą, to jest punkt kolejny, który warto powiedzieć, to jest to, że niestety w Polsce świadomość tego stanu jest bardzo niewielka. My żyjemy w dużym stopniu pewnego rodzaju, w pewnego rodzaju stanie iluzji, w stanie ułudy, która to ułuda jest, że tak powiem, z jednej i z drugiej strony, jeśli chodzi o nasze główne siły polityczne, cały czas podtrzymywana. No tak, jakbyśmy naprawdę nie dostrzegali niebezpieczeństw i ryzyk związanych z tą sytuacją. A o tym trzeba mówić, żeby otwierać oczy właśnie na potencjalne ryzyko.